Hejka, witajcie. Tak jak wiecie, dawno temu zaczynałem swoje podróże po świecie, po różnych krajach, takich jak Irlandia, Anglia, Belgia czy tam Norwegia, jeszcze parę tam innych. Wylądowałem w końcu w Holandii. Mieszkam tutaj już od paru lat, tak już naprawdę na stałe, ale pierwsze moje myślenie, kiedy w ogóle zacząłem wyjeżdżać za granicę, było całkowicie mylne, niż zauważyłem to po latach. Chodzi o to, że całkowicie inaczej sobie wyobrażałem Polaków żyjących za granicą. Byłem zawsze przekonany, że będąc w Polsce przyjeżdżał taki przykładowo Niemiec, czy polski Niemiec, bo to nie Niemiec, ale często polscy Niemcy audicą, BM-ką na właśnie niemieckich blachach, czy to z Holandii ktoś przyjeżdżał, mówią, o tamtym to się powodzi, tam zarabiają i społeczeństwo całe społeczeństwo właśnie tak uważa, że ktoś, kto żyje za granicą, śpi na pieniądzach. Wszyscy, którzy nie wyjechali, często właśnie rodzina, uważają, że ty masz pieniądze, a przede wszystkim te pieniądze są bardzo łatwo zarobione. Dzisiaj właśnie chcę troszeczkę powiedzieć, jak to wygląda, bo ci Polacy, którzy mieszkają za granicą, ci Polacy, którzy myślicie, że mają super samochody, domy, jeżdżą na wczasy, że to są naprawdę bogacze, że to są ludzie, którym w życiu się udało. Bo pewnie pierwszy raz przyjeżdżając też tak pomyślicie. Ja tak samo patrzyłem na ludzi, którzy właśnie żyją tutaj. Aczkolwiek to wszystko to jest bzdura. Życie za granicą wygląda praktycznie tak samo jak w Polsce. Ludzie mają tak samo kredyty, ludzie tak samo ciężko pracują, mają problemy finansowe z miesiąca na miesiąc zadłużeni, bo tu też żyją ludzie na pokaz. Nie kupi sobie ktoś samochodu za 1000, 2.
tylko za 25-30 tysięcy. A najlepiej, żeby to był samochód z salonu w leasingu. Przyjeżdża do Polski, o kurde, tego stać na nowe auto z salonu, ale nikt nie patrzy, że płaci 500-700 zł kredytu. Przepraszam, nie złoty, euro. 500-700 euro miesięcznie. Do tego dom, za który na dzień dzisiejszy ludzie płacą po 1200-1500 euro miesięcznie. Wycieczki, nowa kuchnia, to wszystko kosztuje. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że takie osoby przyjeżdżając do kraju nigdy się nie przyznają, że mają wszystko na kredyt. Mało tego, jeszcze pokazują, jak się wspaniale żyje, opowiadają historię, że tutaj ja idę do sklepu, że no co to mnie to tam kosztuje, wszystko jest takie tanie. Nie potrafią się przyznać, że jest naprawdę ciężko. Czy to wstyd? Ja uważam, że to nie jest wstyd, bo tak naprawdę jest ciężko. Samo to, że trzeba płacić dodatkowe jakieś ubezpieczenia, których na przykład w Polsce nie obowiązują, dodatkowe jakieś podatki drogowe, którego też w kraju naszym nie ma. W każdym kraju są jakieś plusy i minusy. I ludzie, którzy nie potrafią sobie zaakceptować niektórych rzeczy, nigdy, nigdy nie będą na bardzo wysokim poziomie. I wiem, że to kusi, bo kredyty zostały po to stworzone, żeby właśnie spełniać wasze marzenia właśnie teraz, w tym momencie. Chcecie mieć super ekstra samochód? Po co czekać? Po co odkładać 2-3 lata, albo 4 lata, albo 5? Jak można mieć go natychmiast? A po co ci używane auto? Przecież używane, ktoś tym jeździł, to wszystko nie będzie tak chodzić, zaraz ci powiedzą, że się będzie psuł. Kup sobie nowy, nowy samochód, który jest naprawdę niezawodny i w ogóle jak się prezentuje. A komfort jazdy jest nie do opisania. I tak będą właśnie, <clears throat> bez względu na to, w jakim kraju będziecie, będą was namawiać do tego, żebyście brali te kredyty. I wiecie, co jest najgorsze za granicą? Że te kredyty mniej bolą, bo widziałem nawet ostatnio małe autka właśnie takie, które są u nas w Holandii bardzo popularne. Samochód Peugeotik na przykład, teraz to jest, ja mówiłem o 107, ale tu poszła 108, a teraz jest chyba 109 Peugeotik, malutki samochodzik ekonomiczny. Rata miesięczna, słuchajcie, miesięczna to była 130 euro.
W Polsce to by kosztowało 500 czy 600 zł, więc 130 euro ktoś powie, a to jest nic, co nie? No ale takim małym pierdkiem Polak powie, bo Holendrzy nie mają problemu. Holendrzy nie mają problemu jeździć małym autkiem. Ale Polak mówi, nie, ja takim czymś? Jak ja to w Polsce będę wyglądał? Ja to muszę sobie kupić wypasioną brykę. Najlepiej jakąś BMK, Mercedesa, C-klasy albo A6, Audice. Takim samochodem to mogę wtedy do Polski pojechać. Wtedy to będą mnie szanować. Gówno was będą szanować. Do tych wszystkich, którzy tak myślą, bo <clears throat> to, że ktoś ma super samochód, zegarek za, nie wiem, 10 tysięcy na ręce, nie sprawi, że ludzie będą go szanować. Popatrzą, no część ludzi właśnie takich mało, mało myślących pomyśli sobie, wow, ten to jest, masz kapuchę tego. A za granicą na szparagach czy na truskawkach ciśnie po to tylko, żeby odłożyć właśnie sobie jakieś pieniądze na jakiś zegarek, no <clears throat> i samochód w kredycie. No, nieraz ludzie nie kupują w kredycie, no bo jeżeli jedzie się tylko na firmową kwaterę, to często ci ludzie sobie potrafią odłożyć, kupują jakiegoś starego, nie kupują właśnie nowego, ale musi być wypasiona jakaś bryka, żeby po prostu się pokazać. Ale ludzie, którzy tutaj mieszkają, ci właśnie co mieszkają na stałe, nie mają takich oszczędności, nie mają takich pieniędzy, które mogłyby im pozwolić na pójście i wyłożenie gotówką 20-30 tysięcy euro. Więc ratują się pożyczkami, które w konsekwencji powodują to samo, co w każdym kraju, po prostu biedę. Miesiąc w miesiąc trzeba spłacać te zobowiązania. Najgorsze jest inwestycja w samochód. Jeżeli kupicie samochód właśnie taki właśnie za 30-40 tysięcy euro, liczmy ponad 100 tysięcy złotych, ten samochód prędzej czy później będzie musiał wylądować u mechanika. Coś będzie trzeba w nim naprawić. I tu spłacacie kredyt, a tu jeszcze trzeba naprawiać. A w Holandii, jeżeli jedziesz do warsztatu, to nie zostawiasz tutaj 100-200 euro. Tutaj zostawia się w takim właśnie lepszym aucie już kolosalne pieniądze, które później każdy musi w ogóle znaleźć sposób, jak po prostu te pieniądze znaleźć, bo płacąc na bieżąco, miesiąc w miesiąc wszystko wypada ci coś i znowuż musicie ratować się jakąś pożyczką. To wszędzie wygląda tak samo. Jeżeli ktoś nie ma tej inteligencji finansowej, jeżeli ktoś nie skupia się na tym, żeby po prostu wydawać mniej, żeby mieć jakąś poduszkę finansową w każdym kraju, bez względu na to, gdzie pojedzie, czy to nawet do Szwajcarii, słuchajcie. Mieszkając w Szwajcarii zarabia się owszem dużo, ale też dużo się wydaje.
Jeżeli ktoś będzie mieszkał w danym kraju i nie nauczy się tych podstawowych rzeczy, to prędzej czy później i tak pogrąży się w długach, a wyjście z takich długów jest dużo cięższe niż systematyczne odkładanie, inwestowanie przez wszystkie lata. Więc może warto właśnie zajrzeć na moją stronę www.światsukcesu i umówić się na konsultację, na której właśnie krok po kroku nauczę Was, jak zarządzać finansami i jak sprawić, żeby chociaż malutka poduszeczka była taka na 6 miesięcy w razie upadku, na 6 miesięcy powinna Was utrzymać na powierzchni, bo to jest ważne. Wszyscy mówią, że to jest ten minimum. Ja już kiedyś powiedziałem, że rok, dwa powinno się utrzymać, ale 6 miesięcy to jest ten minimum. I nawet jeżeli <clears throat> myślicie, że zarabiacie w euro i to Was ominie, to grubo się mylicie, jeżeli wolną ręką wydajecie pieniądze na prawo i na lewo. Myślę, że to będzie dzisiaj na wszystko. Będzie dzisiaj wszystko. Pamiętajcie, nie dajcie się złudzić, że te wszystkie wypasione bryki na niemieckich, holenderskich czy norweskich blachach to są kupione za czystą gotówkę, bo większość ludzi nie posiada tych pieniędzy. To są pieniądze, które zostały pożyczone od banku. Ok? <laughs> Trzymajcie się, piszcie, co o tym sądzicie, jak to wygląda u Was, jak to naokoło z Waszymi znajomymi wygląda. I do następnego razu, cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!